Hej, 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 znów drugi nasz odcinek z naszym wywiadem. Oczywiście wszystkich serdecznie witamy, zapraszam na moją kompanię, czyli na Discorda, gdzie jest fani, jak to się mówi, militariów. Oczywiście zapraszam na sorcy, live'y, odcinki, jak dzisiaj jesteście na odcinku. Na live'ach macie potężną wiedzę, jak to ja zawsze mówię na temat militariów, czyli to, co jest w tle was interesuje. Zapraszam, a przechodzimy w tej chwili do wywiadu drugiej części, drugi part, można powiedzieć, z naszym widzem. Chwila dla ciebie na przywitanie się.
Cześć, siemanko, z tej strony nie powiem kto, można powiedzieć, że jestem tak zwanym X-em dla was.
Dobra, to panie X, jak pan się przedstawia jako X, dzisiaj będziemy jako X do ciebie mówić. Dzisiaj znów wracamy do tematu dobrowolnej zasadniczej w naszym odcinku, bo jakiś tam odzew może był, może nie było, ale moim tematykiem jest dzisiaj bardzo taki wrażliwy, a dokładnie chodzi mi o płeć przeciwną, a dokładnie o kobiety. Czy mógłbyś nam powiedzieć, jak tam były traktowane kobiety, czy jakieś inne były dla nich obowiązki bardziej lżejsze, bardziej takie ty kobieta jesteś kobietą, nie rób, czy ewentualnie takie same było traktowanie kobiet, a mężczyzn?
Ja powiem tak, nas facetów obowiązuje niestety regulamin, który zabrania spoufalania się z płcią przeciwną, żeby po prostu no, ktoś sobie nie pomyślał czegoś złego, że jesteśmy jacyś po prostu zboczeni, nie? A czy jeśli chodzi o po prostu obowiązki, to nie mam pojęcia po prostu. Trzeba się po prostu pytać pań, jak to u nich wygląda. Bo z mojej strony nie byłem właśnie w grupie z dziewczynami, więc nie mam na ten temat zielonego pojęcia przede wszystkim.
Znaczy, co rozumiesz pod słowem grupą, czyli u ciebie na twojej przygodowawczej, jak to ja zawsze mówię, nie było żadnych kobiet?
Jeśli mówimy o kobietach, to były, ale nie oddzielnie przede wszystkim, tak? Miały po prostu swoją drużynę i tyle, nie?
No dobra, to wiadomo, że kobiety zazwyczaj mają swoją przebieralnię, swoje pomieszczenie do spania, nawet czasami spotykamy się, że nawet mają własną prywatną toaletę, bo oczywiście nie mogą w tej kolokacji, jak to opowieści z mojej historii nieraz na live'ach opowiadam, jak tutaj załóżmy hormonowo oddaję mocz, a tu kobieta i mówi oh my god, a ja mówię spokojnie, ja trzymam bydlaka w rękach, nigdzie nie ucieknie. Ale to jest inna historia, to na live'ach. Dobra, to rozumiem. A tak przykładowo, oczywiście, ile było według ciebie kobiet? Czyli załóżmy, że drużyna jest 10-osobowa, to były 5 kobiet, to jest 50%. Jak u ciebie było?
No przede wszystkim no, dziewczyn było powiedzmy w stosunku do nas wszystkich, myślę, że to była jedna piąta, może trochę nawet mniej niż 1/5 dziewczyn.
No to 1/5, 20%, czyli jak 10 100 mężczyzn, to 20 kobiet było. No 1/5.
Mniej więcej w takiej korygacji, nie?
A tak.
Zwyczajowo do wojska właśnie idą faceci niż kobiety.
No ale też jak tutaj nieraz się spotykamy, czy na przykład na tych mediach społecznościowych, jak to się mówi ten Twitterek, tym bardziej podobne, no widzimy te kobiety w różnej posturze, czasami takie <clears throat> ładne, a niektóre takie <clears throat> przystojne, <laughs> bo inaczej tego nie da się powiedzieć.
Albo w dopasowanym mundurze, jak było niedawno w jednym artykule, choć nie mam nic do takiej jednej osoby, której się przydarzył pewien błąd, powiedzmy, na jednej pewnej ważnej uroczystości.
Mhm.
Niestety nikt tu kogo nie osądza.
Ja tego powiem ci nie.
I tam też uczestniczyły właśnie kobiety, powiedzmy sobie, w zbyt dużych mundurach po prostu, nie?
Kochani widzowie, jak wiecie o co chodzi, to dajcie mi informację w wiadomości, bo ja nie jestem w temacie. Chociaż takich niuansach jestem zawsze ciekawy na takie, no ale no nie wiem, o czym kolega mówi. Może nie jestem z tych takich odpowiednich osób. Dobra, rozumiem. Ty nie mów, nie zdradzaj nam, mówisz powiedzieć po odcinku, żeby moi widzowie też się trochę zaangażowali w komentarzach. Oczywiście, dobra, a tak z innej beczki, bo tutaj już o kobietach porozmawialiśmy, tutaj traktowanie tych kobiet też, o wyglądzie to już jest inna, czy ich posturach, a interesuje mnie temat komórek. Czy mogliście mieć komórki przy sobie, czy wam dawali, załóżmy na 15, pół godziny, załóżmy po 21, czy tam o 10. Czy mogliście mieć komórkę przy sobie, czy po prostu wam zabierali i na przykład oddawali wieczorem?
U nas nie było żadnego, mówię, zabierania nam komórek, po prostu każdy miał tą komórkę, ale no raczej wiadomo jak jest właśnie w regulaminach, żeby po prostu się z tym no, nie obnosić, nie robić żadnych zdjęć, żadnej infrastruktury wojskowej i tym podobnych sprzętów wojskowych, wynosić żadnych informacji poufnych, tajnych, czy tam ściśle tajnych, no wiadomo.
Ale no dobra, ale mówisz o dobie dzisiejszej technologii, to naprawdę wystarczy sobie wpisać byle jaki serwer i ci wypisze od A do Z, takie wyposażenie ma, tak? Nie jest żadną tajemnicą, to mówisz o wyposażeniu, fajnie, bo mamy takiego, jak zawsze mówię o tej pani celebrytce, to tam to zrobiła normalnie, wszystko fotografowała, tylko nie zrobiła maska, ale tak maska tak wycenzurowała, że ja i tak z daleka widziałem, jaka to jest maska, z którego nawet praktycznie roku, a ewentualnie jakiej produkcji, marki i tym bardziej podobne. Ale ona tutaj, nie wiem, to jest pani celebrytce, bo ona żyje całkowicie na innym przeciwieństwo tej celebrytce, zapraszam na live, bo nieraz to było gadane. Ale dobra, ja tutaj rozumiem, że Coś nowego mi powiedziałeś, bo tak naprawdę bardziej się spotkałem z widzami lub ewentualnie z sam sobą, gdzie no, zabierali te komórki, dałeś jakieś tam fajne informacje, że nie wszędzie tak jest, zawsze jest gdzieś indziej lub jest, każdy serwer jest trochę inny i na innych zasadach. Jak u mnie to jest, to nie znaczy, że u ciebie będzie tak samo. Okej, dobra, to się dowiedzieliśmy takich najbardziej podstawowych pytań. Myślę, że tak naprawdę obgadaliśmy dzisiejszą tematykę ile się da. A jeszcze mnie może takie z innej beczki pojadę, bo tak, żeby przedłużać wasz nasz odcinek. Jaki było z porządkami, czy tak zwanych rejonami?
Tak zwane rejony, jak to mówisz.
Mhm.
Przede wszystkim było po prostu przeprowadzone przez podoficera dyżurnego. To jest żadna tajemnica. Zwyczajowo się zbierało właśnie osoby z tak zwanej lisiej jamy. Przede wszystkim do robienia rejonu zwyczajowo gdzieś tam mówię przed jakąś, mówię, no, wizytacją, przed, no, i tam przede wszystkim no gdzieś tam koło godziny jakiejś tam wyznaczonej, nie? Albo po prostu jak podoficer miał humor, nie?
Mhm.
Bo przede wszystkim po godzinach zostajemy przede wszystkim naszym tym, jak, bo jesteśmy podwładnymi tak naprawdę i służymy podoficerowi dyżurnemu tak naprawdę. Jesteśmy, w sensie, on jest naszym przełożonym w tym momencie.
O Jezu, znaczy tak nazwany podoficer już nie ma, ale wiemy o co chodziło, to stare zasady, stare regulaminy. Tak naprawdę, no w teorii tak, no masz rację, ale podoficer dyżurny ma prawo wydawania poleceń służbowych na celach tak bardziej, ale to już więcej na live'a, tym bardziej odcinki. Dobra, ja cię rozumiem, tutaj chyba większość widzów też, chociaż niektórzy są nowi na pewno i oglądają z ciekawością ten wywiad, jak tam u ciebie i jak tam było. Nie będziemy tej wnikać, więc tak naprawdę w dzisiejszym odcinku bardzo krótkim zrobimy. Dowiedzieliśmy się wiele rzeczy, może ciekawych, może nie. Jeśli macie pytania, napiszcie dodatkowe takie, nie wiem, hashtag 2 i napiszcie, jakie pytania bo było, bo na pewno nasz kolega nieraz będzie się jeszcze występować z nami, chociaż zobaczymy. I tak naprawdę kończymy, tak? Zapraszam do oglądania, subskrybacji. Jeszcze raz powtórzę, jak to na początku powiedziałem. Moja kompania, Discord, czyli znaczenie o shorts, live odcinki, potężna wiedza, tym co jest za wami, za nami, czyli tymi postaciami jest tabelka, znaczy tablica ogromna, tam coś tam piszę, nie zawsze czytelnie, o tutaj podejdę wam, żeby można było zobaczyć, co tam jest napisane. O, zrobię wam tak. Dobra, jeszcze kilkanaście sekund dla mojego oczywiście widza, żeby mógł coś tam złotą instencję, czy pozdrowienia, inne rzeczy powiedzieć wam. Czas dla ciebie.
Mój czas to mój czas. Więc teraz się mogę powiedzieć, jeśli ktoś ma jakieś pytanie, które chciałby zadać pod filmem szeregowego wuja, to jak najbardziej jestem skłonny na nie odpowiedzieć. Jeśli będę umiał, potrafił, a jeśli nie będę umiał, to po prostu napiszę, że nie wiem i tyle, nie? To jest cała moja złota myśl.
I teraz...
Ale dla mnie najważniejsze to, żeby sobie po prostu nawzajem pomagać, żyć razem w zgodzie, a nie podkładać sobie po prostu nogi, bo to nikomu niczemu nie służy. Jeśli razem służymy, to razem służymy, razem sobie pomagamy, razem się uczymy, bo to jak się jedna osoba nie nauczy, to niestety większość po prostu grupa oberwie, albo i pojedyncza osoba, różnie to tam bywa. Żeby taką osobę po prostu, powiedzmy sobie, my nie możemy cię zmusić do tego, żeby coś zrobił, ale możemy zrobić tak, że będziesz żałował, że tego nie zrobiłeś. I to jest taka moja złota myśl dla wszystkich.
No, nie wiem, czy było słychać. Dobra, i okej, to była złota myśl. I tym słodkim trzymajcie się do następnego odcinka. Może nie innego live'a. Trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem.